Siema, witam serdecznie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale pojawiły się oferty właśnie na trzy interesujące czołgi. Tak, T-832, uważam, świetna maszynka. Ponadto na Marsa oraz na ISA 3A. Także w dzisiejszym odcinku pogram wam tymi czołgami, pokażę wam takie moje, nie wiem, po 1, 2 zestawy, być może 3, ponieważ na proga akurat jest wiele możliwości. O samym Progetto już było sporo filmików, ale skoro jest znowu w sklepie, to wam i tak pyknę jakieś gierki. Także zacznijmy sobie może od proga. I takie standardowe moduły, rzeczywiście używane przeze mnie, to było zawsze HP. Zawsze HP. Zagram dla was specjalnie na białych modułach, żebyście zobaczyli, jak to się buja na takim standardowym ustawieniu. I zawsze to było HP, staba i venta. Poza tym, zamiast HP zawsze możecie dać ulepszone celowanie, ale to najlepiej, gdybyście mieli różowe ulepszone celowanie, ponieważ ono wam daje minus 8 do rozmiaru okręgu celowania, a to już jest naprawdę bardzo dużo. No tak samo ze stabą i resztą. Ja najpierw zagram na takim. Jeśli nie wiem, czy będzie w ogóle okazja, by pograć po dwie bitewki. Gdybyście interesowali się, jak właśnie się spisuje zestaw z celowaniem, ze stabą i wentylacją, to być może na końcu filmiku wam zostawię odnośnik, a jak nie, to możecie sobie po prostu poszukać na moim kanale. Haków tutaj nie wożę żadnych praktycznie, damy sobie 20-25. Lubię golda akurat na Progetto, ponieważ te pociski są po prostu szybsze. To nawet nie jest kwestia peny tak typowo, tylko rzeczywiście tutaj samych tych szybszych pocisków. Ponieważ spójrzcie, to lata 1250. Szczerze, to na tej nowej załodze te wszystkie premki, które są aktualnie dobre, będą tak potężne, że to jest masakra. Akurat prok może delikatnie ożyć na nowej załodze, więc to na pewno będziemy sprawdzać, jak już sam update się ukaże. I co? I mapy, które bym chciał zbanować. Mapy Mandory, zbanowane Przełęcz oraz Pilzna. To są takie dwie moje basic mapy, które po prostu zawsze na bana idą. Tak, pierwsza bitwa będzie Marsem, a później jeszcze zagramy dwoma pozostałymi. Mamy już pierwszą bitewkę. Ogólnie będą trzy odcinki, w sensie nagrywam trzy odcinki rzędu, ze względu na to, że będę nieobecny w internecie przez 3 najbliższe dni, przez piątek, sobotę i niedzielę, także cały weekend mnie nie ma. Być może w niedzielę wieczorem się od streamka na Twitch odpala albo coś takiego, także po prostu taka informacja dla osób, które mnie oglądają na właśnie Twitchu. Na YouTubie też to będą takie filmy po prostu na zastępstwo. Jeśli jakieś newsy się ukażą, to być może mój montażysta wam coś dogra, ale to zobaczymy. Także co? O, ziomek się tutaj kręci, nieźle. Bitwa, rzeka Perłowa i tak zastanawiam się, gdzie by było można tutaj pojechać, ale szczerze, nie wiem, czy nie zagrałbym albo Mida, chociaż z tym Midem to może być tak różnie, dobra. Jednak na te pola ryżowe pojadę. Tak zastanawiałem się, ponieważ gdybym pojechał na mordownię nawet i gdyby mordownia była pusta, to mógłbym im tutaj taką flankę zrobić, nie? Ja czasami tak lubię grać, nawet medem, ale jak zobaczyłem tylko, w jaki sposób grają moje czołgi ciężkie, to postanowiłem, że nie ma to sensu zbytnio.
Także polecimy sobie tutaj na lewą flankę i zobaczymy, jaki damage znajdziemy właśnie na tej stronie. Jest to też spotkaniowa. Akurat spotkaniówki to tak zazwyczaj mida gram. Na przykład na czołgi ciężkie spotkaniowe. To nie gram nawet mordowni. Kiedyś wam wspominałem w sumie dlaczego. To jest kwestia respów, że góra jest bliżej po prostu. Tylko po prostu gram środek. Miałem kilkukrotnie fajne bitewki już. Może u Multiego widzieliście bitwę. Miałem tam chyba mouse'em na 12 tysięcy czy jakoś tak. Tylko czy ja będę w stanie tutaj agresywnie zagrać? Raczej niekoniecznie. Raczej tak pasywnie bym musiał tutaj popykać. Jest typ 5.9, jest lajcik. 5.9 nawet podjechał. Najgorzej na świecie, ponieważ moje medy strasznie z tyłu stoją. A chciałbym tutaj delikatnie, bardziej agresywnie podjechać, ale no cóż. Nie jestem w stanie aktualnie. Dobra, jedna pestunia, być może dam mu jeszcze drugą. Druga po tlaczku i nie wiem, czy nie dać mu trzeciej nawet. O, ty gościu. Dobra, DN3. Akurat Progetto trzeba wiedzieć, kiedy należy zostawić ten jeden pocisk. Akurat w tym przypadku, skoro mogę się tak schować, to dlaczego mnie nie wystrzelić tych trzech pestek? Sądziłem, że być może zdążę przeładować, w sensie być może znajdę tam reload i złapię go na permatraka, to byłoby wspaniałe, ale no cóż. Ale myślę, że możemy teraz podjechać, co? Ten typ popełnił bardzo duży błąd akurat. A tak wychylił bardzo agresywnie, nie? No jakby nie był szczepiony, czy coś takiego, masakra. Jest też lajcik, na lecika podjechałbym, tubka jedna. Ogólnie Prog jest jedną z moich najbardziej ulubionych premek chyba w World of Tanks aktualnie. Bardzo lubię ten czołg. Uważam, że mimo, że jest dość stary, to dalej tam dudni. Wiem, że wiele osób woli Buraska. Ja akurat jestem wielkim fanem Proga. Nie zdążyłem przeładować, by go dobić. I zobaczymy, co tutaj mój teamek zrobi, ponieważ no, nie chciałbym wyjeżdżać chyba pod stój, pod Skorpiona. Czyli pod czołgi, które są celowane. Chociaż może spróbuję. Tak na pikselek. Ejej, pęki nie losuje, takie życie. Mamy 3 tedeki. Jakże spójrzcie, w takiej sytuacji zawsze trzeba się zastanowić, czy nie opłacałoby się na przykład cofnąć, ponieważ no puszowanie po te czołgi, ja jestem też taką maszyną, że jednak nie jestem w stanie zbytnio tego przytankować. No bo wiecie, pancerza to nie ma. W sensie dzięki temu, że mam HP, to mam prawie tyle HP co HT-ki. Ja się, jak większość HT-ków, jak taki właśnie IS-3 czy coś takiego, ponieważ jest tu 1520, także no akurat Prog jest takim fajnym medem akurat. Bo często można sobie pójść taką wymianę, że wiecie, dostajecie pecha za 400 a na przykład dajecie 3 pecha albo 4 nawet, jak dobrze zagracie. Tego może dobijemy. Zobaczymy, czy będzie mi to dane. Czy tutaj czaję troszkę na gościa. Ha.
Zauważył mnie. Dobra, dałem mu bombę z APK, całe szczęście weszło. I mamy już 1400 damage. Teraz tylko się zastanawiam, czy nie zrobiłbym jakiejś tam flanki na mida, od ich strony nawet. Ale też dla... O, słon tutaj, z mojej strony. Sądziłem, że on gdzieś tam na respa cofnie, czy coś takiego. Akurat w tego pana to bym oddał 3 pesteczki. Ponieważ i tak będę miał czas to przeładować, tak? Aktualnie mamy na tyle dużo czasu i tak musimy poczekać, aż on zginie. Chociaż no nie chciałbym wychylać. I na przykład takim buraskiem już teraz byłbym tak no na low HP, nie? Na 600 czy na 700, w zależności jakby polosowało. I przez to ja po prostu preferuję tego proga, nie? Więcej HP. Ten magazynek jakoś mi też tak bardziej odpowiada. Ja pamiętam, jak Progetto 10 wyszedł, jak cała linia wyszła, to na turniejach była moja ulubiona meta. Zamiast Batchatów się grało Progetto, albo w sensie Batchaty też się grało, ale Progetto często służyło jako taka kontra. I troszkę mi brakuje tej mety na Progetto. Nie wiem jak wy, ale mega przyjemny był prog zawsze. Aktualnie ten czołg jest tak popsuty, że ajeja. Ten plecami. Co my tutaj mamy jeszcze? Mogę po typa zjechać. Na healu jest właśnie Skorpion do bicia. Także nie wiem, czy po prostu będą w przodu nie pechał, wiecie? Patrzcie, będzie typ, będzie prog. Także to są moje takie dwie okazje na damage jeszcze w tej bitwie. O, jest Progetto. Damy mu jedno na pewno. Może dobiję. Nie. I tego trzeciego pocisku akurat w takiej sytuacji spójrzcie. Nie wystrzeliłem go, tak? Bo po co? Skoro wiem, że zrobię tutaj jeszcze damage, że będę miał czas przeładować, to nie zużyłam tego jednego pocisku. Nie ma to kompletnie sensu. Zastanawiam się, czy teraz nie kliknąć. Dobra, kliknąłem i może mu jeszcze dam starana. Dobra, dałem mu starana i na przykład buraskiem byłbym już teraz w garażu. W sensie i tak koniec bitwy. Ale serio, bardzo często te dodatkowe HP, że to ma o 300 więcej od Buraska. W sensie, no, bo na Burasku po prostu się nie gra też boosta do HP, a tutaj bardzo często, ponieważ można sobie na to pozwolić. Także taka bitwa Marsem, jest to to samo co Progetto, po prostu dla ludzi, którzy by się zastanawiali nad tym, jak to wygląda. Myślę, że teraz przejdziemy do T-832, czyli do Terminatora. Bardzo lubię tę maszynę, także fajnie, że mogę tym zagrać na odcinku. 3200. 3200, dwa fragi, elegancko. Jeden pocisk nieprzebity. Nie pamiętam nawet w co. Na Sen Terminatorze również nie mam modułu, także wam rozdam tutaj. Pokażę mniej więcej, jak ten zagrać. I zastanawiam się, ponieważ ten czołg ma bardzo dobrą stawę. Brakuje tutaj jednak DPM-u, także spójrzcie. Myślę, że pierwszy moduł byłoby to turbo. Najlepiej, gdybyście mieli różowe oczywiście, ponieważ wtedy dostajecie większy bonus. Same różowe moduły można zdobyć za Battle Passa, a sam Battle Pass startuje za kilka dni w przyszłym tygodniu dokładnie, także daliśmy sobie tutaj wentylację, daliśmy dosyłacz, dyrektywę na wentylację też bym dał.
Powiedzcie, ten DPM akurat jest bardzo słaby i myślę, że ten czołg bardzo też dużo zyska na tej nowej załodze, ponieważ no czołgi, gdzie gra się tą wentę, są bardzo mocne aktualnie. W tej mecie będą bardzo mocne. I spójrzcie, damy tutaj rację i zrobi nam się z tego 2200 DPM. No to jest tak już ok, ale jak na 8 tier mimo wszystko wciąż mało. Jest to chyba mniej niż czołg drzewkowy, niż T32 drzewkowy, także no pamiętam ten czołg by na święta, nie? Czy jakoś tak, no nie pamiętam dokładnie już, ale jakoś chyba na święta. Także fajna maszynka, serio polecam i pokażę wam mniej więcej, jak to się zachowuje w bitwie, ponieważ działo jest naprawdę fenomenalne. Jedyne, na co można ponarzekać, to rzeczywiście sam ten DPM. I bardzo fajnie, ponieważ dostaliśmy też elegancką mapę lotnisko, akurat na takie czołgi jak T-832, bardzo fajna mapa, bardzo fajna. Mimo tego nie mogę się troszkę doczekać tych zmian, w sensie zależy, jakie też to będą zmiany, ponieważ było kilka opcji różnych, ale gdyby ta mapa została delikatnie poszerzona, by było więcej możliwości albo coś takiego, to naprawdę byłem ogromnym fanem. Wiecie co? Ja myślę, że byłoby można to na przykład wykorzystać bardzo dobrze, że zrobić tam jakieś wjazdy, by dało się po prostu tam medem wjechać, czy lightem, czy cokolwiek takiego, nawet czołgiem ciężkim. I to by dało więcej możliwości, ponieważ no aktualnie co? Gracie na 80% mapy, mniej nawet, bo tu jest woda, a tu jest ta skała. Także pod tym względem byłoby to bardzo spoko, ale też dziwny matchmaking, co? My mamy HTK, oni mają meda. Dziwne. Zresztą na ósemkach, grałem dzisiaj na ósemkach BZ-tą. Właśnie 176, bo mam nowe wyzwanie od widzów. I powiem wam, że losowało mi takie słabe bitwy, że jestem w szoku. Ja się grałem na moim głównym koncie, a teraz na koncie plusowym. Być może to ma jakieś znaczenie, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale miałem taki tragiczny matchmaking. Ciągle dziesiątki, dziewiątki jakieś i to nawet taką bezetą, która jest OP. I tak ciężko mi było zrobić cokolwiek. Także to jest jakiś hit. Ale spójrzcie, że nie mam staby, tak jak wam mówię, nie jest ona potrzebna na tym czołgie. Jest kilka takich czołgów, że właśnie ta stabka nie jest potrzebna i to jest jeden z tych. Więc mogę sobie podbić tutaj dosyć agresywnie. Oczywiście muszę na tą półkę uważać, a ktoś tam kampi. No także to też jest interesujące. Pytanie, w którym krzaku. I właśnie przez to, że oni nie mają hateków, to nie wiem, czy będę miał cokolwiek do roboty w tej grze. Troszkę się obawiam, że nie. Akurat TD-ków jest dużo, więc każdy tam stoi na półce na snajpie. A ja tak będę musiał się dorwać do tego damage'u jakimś cudem. Nie lubię takich bitew, mimo tego jest to giereczka na szóstki, nie na siódemki, także spokojem przynajmniej. Jest nomad, spotnąłem go. Nie wiem, czy on strzelił, czy się ruszył, nie mam pojęcia, więc dostał tubkę. O, jeszcze naleśnik. O, naleśnik to też jest ciekawa maszyna. Su dostał blinda, elegancko. Spójrzcie, wjechałbym na heala, szczerze. O, nieważne. Chciałem na heala wjechać, byłoby to dosyć Dosyć bohaterski play byłby to, ale przynajmniej cokolwiek bym zrobił w tej grze. A tak to będę stać, jakieś blindy strzelać, mnożyć, mnożyć. Nie no, może i tak to będzie fajna bitwa. Akurat, ale to tylko i wyłącznie ze względu na to, że jest MM fajny. Bo wyobraźcie sobie taką grę, że nie ma czołgów ciężkich i wy na przykład gracie na dziewiątki albo na dziesiątki. Chociaż na dziewiątkach dużo tych hateków jeździ, nie? Ja nie wiem, czy też to, czy to zwróciliście uwagę na to, ale akurat na tych dziewiątkach ja dużo czołgów ciężkich dostaję zawsze. To jest interesujące. O ile na dyszkach to mało kto gra czołgiem ciężkim, zazwyczaj jakiś TEDek, light czy coś takiego. A tam no całkiem sporo tego jest. Dobra, co my mamy w tej bitwie? O, jest lisek. Ale nie no, te działko w tym czołgu mi tak siedzi. No i to jest tak fajne. Chciałem na boosta wjechać na półkę, ale nie będzie mi to dane, ponieważ lis tam właśnie się spotnął. O, to będzie troszkę takiego kampienia, ale te działko bardzo szybko skupia. Mimo że ten celownik na większym dystansie nie jest jakoś mały, ale spójrzcie, jak szybko skupia, nie? Zatrzymają się na moment i już bomba. Także bardzo fajnie. Lance na dół zjechał. Mamy 1500 plus tego blinda właśnie. W SUV, z tego co pamiętam. Także coś tam już mamy. Troszkę damage'u jest. Ziomale tam dalej stoją po tych krzakach. Dalej kampią po tych krzaczkach śmiesznych. Nomad bardzo możliwe, że to też dostał blindzika. No i spójrzcie, no akurat w takim matchmakingu kompletnie ten goldzik nam nie jest potrzebny. O, <laughs> ale tuba, ale bomba. Nie no, ci ludzie na niższych tierach są w ciężkim szoku akurat. Blinda jeden dostanie, drugi dostanie, a i tak dalej stoją. Su dostał blinda, ten placek, w sensie naleśnik musiał chyba dostać z dwa na pewno, bo on miał jakoś 500 HP, nie? No to powiem wam, że na blindzika troszkę postrzelany będzie. Na dziesiątkę byłoby ciężej, ponieważ prawdopodobnie tam by stała jakaś lodówa czy coś takiego. Więc dostałbym bombę za 1000 za to. Nie. Czekaj, co? Dwa czołgi zblindowane w jednej bitwie. Szczerze, okej. Już wiem, czemu Invil jest wyzywany od haksów. Okej. I bardzo interesujące to było. Muszę przyznać. Czy ten light nie jest w krzakach przypadkiem? Light tu nie jest w krzaczkach, co? No i tam z tyłu. O to jest pytanie. Zagrałbym na tego Isa. Tak delikatnie. Chociaż na UDS-a muszę uważać. Oj, wyciągnięcie tych wszystkich kamperów stąd. No i to będzie wyzwanie. Nie wiem, czy dobrym pomysłem by nie było podjechanie od mida. Ale dobra, wjeżdżam. Wjeżdżam, rozjeżdżam i jolo. Chociaż progiem. Nie skończył progiem, przez to pestu nie dostałem. Fajnie.
Ale ja dobiję, także jak możecie zauważyć na papierze, być może i to nie ma DPM, ale szczerze, przenosząc to na bitwę, to kompletnie to nie jest odczuwalne, nie? Tak i tak jadę i strzelam i perkam sobie, także jest elegancko. Elegancko, w sensie tutaj był akurat też korzystny matchmaking, to akurat muszę przyznać, że losowanie na siódme tiery pozwala na bardzo dużo, ale dwa blindy w jednej bitwie, pff, grubo. Grubo, grubo. Jeśli blindów to tam było z 5 pewnie, z damage'em, tylko że dwa fragi na blindzie, to jest bardziej interesujące. Ale no cóż, pewnie mnie będą od cheaterów wyzywać. Standardowo, co? <laughs> O, ej, Liz mnie strzelił bez spota. O. No, troszkę tutaj się poczułem, akurat muszę przyznać. Koniecznie musimy zobaczyć, ile na tych blindcikach będzie, ale spójrzcie. Prawdopodobnie dwa blindy w naleśnika, w Nomada być może też dwa, w Su 1, no to może być ponad 1000 damage'u szczerze, na samym blindzik, także fajna, elegancka bitewka nam z tego wyszła. Nie wiem, czy pamiętacie, ile miałem damage'u właśnie na czysto, tam było jakoś 2200? Wow. Ten dostał dwa blindy, Nomad w ogóle dostał, nie, on chyba też dostał dwa blindy, bo jeden na spocie, plus Su dostał blinda. Oj, grubo, ale takie blindowanko soczyste to było. 13 na 13 poza tym, także też fajna bitwa, ale no MM był przyjemny. I co? I został nam jeszcze ostatni, został nam Peregrina, czyli IS-3A w skrócie. I tak naprawdę tutaj nie założymy dosyłacza, także wybór jest całkiem spory. Myślę, że celowanie z nagród będzie tutaj perfekcyjne. Akurat dałbym, że na tym białym nie przepadam. Dałem tutaj stabę i tak naprawdę do wyboru mamy co? Mamy wentylację, mamy HP, mamy turbo. Więc wy musicie wybrać, co tak naprawdę was irytuje w tym czołgu. Czy DPM, ponieważ Venta wam delikatnie zwiększy ten DPM, tak? Spójrzcie, pokażę wam między innymi, jak to działa. Mamy 11 tutaj i 11,3, więc wentylacja to dobry wybór. Ponadto możemy właśnie dać HP, albo możemy dać turbo. I właśnie tak się zastanawiam, czy nie dać po prostu turbo, albo tego HP, nie wiem szczerze. Nie grałem tym czołgiem jakoś dużo, ale w sumie patrząc na to, że ja i tak gram powoli, jakoś nigdzie mi się nie śpieszy, to HP to będzie dobry wybór. Wyrzucimy haki, one jakoś specjalnie nie mają sensu, moim zdaniem 14-14 to takie standardowe tutaj. I zobaczcie, sam ten IS, mimo że to jest magazynek, to on ma taki sam DPM jak właśnie T-832. Pytanie, który czołg jest lepszy? Osobiście T-832 dla mnie jest przyjemniejsze. Jak możecie zauważyć w tej bitwie, że to fajnie dudni, ale zobaczymy. Mamy już bitewkę na Prochorówce.
Dobrze, że tych właśnie standardowych pocisków wziąłem więcej, ponieważ hity są bardzo wolne, jak możecie zauważyć. 820, a tutaj 1400, także jest duża różnica. Same hity na pewno zyskają po aktualizacji, gdybyście używali właśnie wenty, tak jak wam wspomniałem. Szczerze, tutaj nawet moglibyście zagrać bez taby, ponieważ to raczej i tak jest taki czołg, że wy skupiacie do końca, czyli moglibyście zagrać te ulepszone celowanie z nagród, plus wentylację, plus HP, czy turbo, także wybór należy do was. Możecie mi napisać w komentarzach, czy na przykład braliście któryś z tych czołgów, bo widziałem kilka pytań na Twitchu, że padło kilka właśnie tutaj zapytań o te czołgi, czy się opłaca to, czy tamto, także no to jest taka delikatna moja odpowiedź na to. Niestety ten filmik jest spóźniony chyba o jeden dzień, ponieważ został wam jeden dzień na decyzję. Także no tak, sorry, sorry, ale w taki sposób wyszło. Miałem też inne materiały, które chciałem nagrać po prostu. I co? Myślę, że pociśnienie na środek, postaram się posnajpić na lewo, na heala. Akurat to jest takie standardowe granie moje na prochorówce czołgiem ciężkim. Nie jestem jakimś wielkim fanem grania procho na hateki. I dopiero teraz w sumie zauważyłem, jaki ładny jest ten styl, nie? Spoko to siedzi bardzo. Możemy spróbować wychylić na środek, albo dać jakąś peseczkę w las. Na środku pusto. Drzewko tam jakieś powalone. Także być może ktoś chciał to z heka zniszczyć. Ale jak możecie zauważyć, mamy jednego lighta i nasz jedyny light już nie ma HP. To jest właśnie ta prochorówka, która mnie tak, no boli, boli jest to strasznie, że takie borowiki lighta biorą i oni są jedynym właśnie lightem w grze i bardzo często bitwy psują właśnie dla graczy. Także no ta bitewka raczej no, nie będzie jakaś wspaniała. Wątpię, że to przejdzie do historii. <laughs> Szczerze, śmiem w to powątpiewać. Sam ten IS ma bardzo interesujący system ładowania, tak? Ponieważ on ma to, że... Oj, ale się rozpłynął, co tu się stało w ogóle? On ma właśnie taki system, że wy chcecie jak najczęściej strzelać pociski, tak? Myślę, że to też zależy od sytuacji dużo, ale właśnie ten ostatni pocisk, który na Progetto ja trzymałem, to tutaj najkrócej się ładuje, a na Progetto najdłużej. Także ma odwrócony system ładowania włoskich magazynków. To jest ciekawe. Nie jest to rozwijane niestety w żaden sposób przez Wargaming, a myślę, że jest spory potencjał akurat, by coś ciekawego zrobić. Wciąż dużo fajnych czołgów można wypuścić, albo po prostu nowe mechaniki. No jednak ta gra też nie jest do końca historyczna. To jest bardziej, wiesz, taka arkadówka, więc no pod tym względem ja myślę, że Wargaming ma spore pole do popisów, a chodzi o to, by po prostu się każdemu dobrze grało. Ja myślę, że gracze World of Tanks akurat nie zważają jakoś specjalnie, czy są historyczne elementy w World of Tanks. Ale ten pocisk to wolno leciał, <laughs> tragedia. I co, jest 5 do 3. Jakimś cudem, jest 5 do 3 już i ja nie wiem, gdzie te czołgi przeciwnika giną. Nie mam pojęcia, ale rozpływają się.
Tak zastanawiam się, ponieważ heal raczej mnie będzie pyrkać. I o ile tam jest sam UDES, to taki podjazd tutaj nie jest głupi, ponieważ być może tego Mausiena właśnie jakoś na włazy wyklikam. Stunia, jedna nieprzebita, druga przebita. Chciałem się pokusić nawet, by strzelić jeszcze jedną. O, ISO 3. Jestem ISem 3A, a on jest ISem 3. Ciekawe. Tego to może po dachu przebić. Akurat IS-3 ma taki sam problem, jak miał kiedyś IS-4. Nie wiem, czy pamiętacie, jak właśnie ISA 4 czołgi 8 tieru mogły przebijać po dachu. To była tragedia, szczerze. Aktualnie to tylko kilka czołgów w World of Tanks może przebić ISA 4 po dachu. Między innymi BZ 8 tieru, co jest dla mnie tak głupie, że masakra. Ale co? Daliśmy pestunię. Szczerze, jak na tą mapę, to i tak całkiem dobry wynik już, 1500. Sumi dał jakąś bombę w ogóle z kosmosu. Jestem zaskoczony, że Su nie gra lasu. I też jestem zaskoczony, jak bardzo słabą bitwę gra Light z drużyny przeciwnej, ponieważ nasz Bulldog dał mu takie pole do popisu. On mógł tym Lightem już podjechać 10 razy, jakoś agresywnie, spotnąć na cały las i my na środku byśmy za to zginęli. Także, no, myślałem, że w sensie bałem się, że przegramy tą bitwę akurat przez naszego Bulldoga, że on zagrał heala, później zginął na tym healu. Obawiałem się tego, a tu wyszło w taki sposób, że Night Light jest tak samo useless. <laughs> Pytanie, gdzie on stoi. Nie wiem, czy... Dobra, on jest w E1, bo spójrzcie, są płotki zniszczone. To jest to, o czym wam wspominałem kiedyś, że wy po płotkach możecie sobie sprawdzić, czy tam jest czołg. I tyle. Szczerze, możemy to jeszcze potwierdzić. Jeśli teraz się schowam na te 10 sekund, w sensie poczekam do chyba ostatniego pocisku, schowam się, wychylę i będziemy właśnie przekonani już wtedy na 100%, że ten light po prostu tam stoi. I najwyżej damy mu jakiegoś blinda. Także tak, wychylamy sobie. Nie ma spocika. O, jest spocik, czyli on stoi niżej. Niżej, albo przestawi się na linię burzy. To akurat są dwie możliwości. No często lighty nie stoją w jednym krzaku tylko. Zastanawiam się, czy się nie zaryzykować. Jak mnie rozerwie od TD-ków, to będzie tragedia. Ale w sumie YOLO. Właśnie pytanie, czy on jest tu przede mną, czy tam z tyłu? A po dachu mnie przebił. Uhuhu. Właśnie to jest interesujące. On chyba tam po prostu stał. Bardzo możliwe. A ten light dalej tutaj może być. Stąd widać wyraźnie, że te płotki są tutaj zniszczone, więc on bardzo, bardzo prawdopodobne jest to, że stoi po prostu w tym krzaku. Był niżej i przez to być może te drzewko zasłoniło mnie, tak? No, ponieważ tutaj też było kilka krzaków.
Postrzelamy jakieś blindy, nie? A co się będę? Wiecie. O, bardzo możliwe, że mam permaspota nawet. Bo on to nie był raczej blind z hacka, tylko chciał mi zadać damage. Także no. Ale się przekonałem po bitwie, znaczy miałem rację, że light tutaj stoi. Ej, skończyły mi się pociski. Nie, <laughs> najgorzej na świecie. Tak blinduję i blinduję i blinduję, a zostają mi same hity. Akurat nie rozumiem tego w wocie. O. Aż tam był tym lightem. To jest interesujące i to jest właśnie to, o czym wam mówiłem, że on na początku bitwy pewnie tam zaparkował, ale jak zobaczył, że Bulldog pufnął, to po prostu delikatnie podjechał. To jest to. Liczyłem, że dam mu blinda czy coś takiego, że jest raczej bocikiem, ale spójrzcie, jaka bitwa. A Charioter jeszcze tutaj jest. Tylko 300 po spocie. Niestety. Ale bitwa taka najgorsza na pewno w tym odcinku. Nie wiem, czy to też ukazuje dokładnie, jaki jest ten IS, ponieważ on nie jest tragiczny. Ale no, jeśli macie wybór między rzeczywiście T-832 a Marsem, no to jest on oczywisty. Raczej nie zastanawiałbym się nad Peregrine. Nie ma sensu. No te działko jest tragiczne. A akurat ja nie wiem jak wy, ale ja bardzo nie lubię czołgów, które mają słabe działo. Dla mnie to jest... Nie ma żadnej przyjemności z grania. Są jakieś wyjątki, panie, bo 705 to jest ogólnie no jeden z bardziej OP czołgów, mimo że ma niecelne działo, ale tak to właśnie wygląda. Także taki to był odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Mam nadzieję, że jutrzejszy odcinek wam się będzie podobać, bo też mam całkiem interesujący pomysł na materiał, więc zaraz pójdę go nagrać. Więc dzięki wielkie, mam nadzieję, że wam jakoś tam delikatnie pomogłem. O, no i to jest to, spójrzcie. Mój IS i to 832. No właśnie, czołg diff, czołg diff. Także jeśli materiał wam się podobał, koniecznie łapeczka w górę i do zobaczenia jutro. Siemano.